Dzień dobry, drodzy widzowie, dzień dobry i znalazłem kilka artykułów na temat tego, że teraz już zaczynają wracać niektórzy żołnierze, którzy zostali ranni lub z jakiegoś jeszcze powodów, to te żołnierze, którzy byli zmobilizowani jeszcze kiedy? W 22 lub trzecim, kiedy ich tam zmobilizowali? W drugim chyba. Tak, w drugim. No i oni przyjechali do Rosji jakby z powrotem. No i teraz ktoś przyjechał w taki sposób, że taki na wakacje, taki wojskowy wakacje. Oni tam na jeden miesiąc mają te wakacje, a niektórzy po prostu na stałe. Wszystko. Przyjechali, bo tam ktoś rękę stracił lub po prostu przyjechali z powodu, że no i bardzo długo już oni tam znajdują się. Więc teraz oni jest w Rosji. No i <laughs> okazało się, że nikt na nich w ogóle nie czekał w Rosji. U mnie tak było, wiecie, kiedy? Kiedy ja służyłem w wojsku rosyjskim i po wszystkim tym, co tam w ogóle było, wracasz, przez cały rok przeszedłeś to wszystko i wracasz i jakby zawsze myślisz o tym, że no cały rok byłem tam, no to było naprawdę ciężko. No i myślę, że kiedy będę w domu, już no wszyscy będą mnie w taki sposób mówić, że o, przyjechałeś, w końcu, no super, jesteś żywy w ogóle, no i tak dalej. Ale kiedy ja przyjechałem, no w ogóle nikogo nie obchodzi to, co tam, no super, cześć, hej, no i tyle. I ja byłem zdziwiony i też trochę byłem smutny z tego powodu, że no jak tak, ja tam bronił kraj, jak nam mówią wszyscy, a was w ogóle to nie obchodzi. No jak to może być? No i potem po prostu zrozumiałem wszystko i jakby normalne. I teraz, kiedy ja patrzę na to, co mówią żołnierze, no to po prostu śmiesznie, bo oni myśleli, że tutaj, w sensie tutaj w mieście, będzie tak, że oni ich będą wszyscy szanowali, że wszyscy na nich czekali i tak dalej, ale tak naprawdę nie. W ogóle na nich nikt nie czekał i w ogóle nikt nie chce ich jakby widzieć, nie wiem, patrzeć na nich w tych miastach, bo oni taki, wiecie, dość tej wojny już. Wszystkich ta wojna już nie obchodzi. Nie chcą oni o nią rozmawiać. Kiedy oni patrzą na człowieka, który wrócił z wojny, oni patrzą na niego w taki sposób, że może coś zrobić.
On może coś, nie wiemy, no mówią wszyscy, że uważajcie na takich ludzi. Uważajcie, bo oni mogą coś zrobić i to normalne, bo oni wrócili z wojny. Uważajcie na takich i że, no, nie trzeba z nimi rozmawiać lub normalne, no, ale nie, jak to, nie trzeba rozmawiać z nimi agresywno. Na przykład w taksówkach już gdzieś napisana taka uwaga, ten taksówkarz wrócił z wojny, jeśli on zacznie robić coś agresywnego, nie zwracajcie na to uwagi. No i w taki sposób napisane. Jakby to normalne rzeczy w Rosji teraz. I oczywiście ludzie po prostu starają się jakby no, z nimi po prostu nie gadać. I jeśli oni patrzą, że o, jakiś człowiek, a ich od razu widać, bo oni ubrani w wojskowe ubranie takie specjalne dlatego, żeby pokazać, patrzcie, jestem z wojny, wróciłem. No i oczywiście to zauważyli te żołnierze. I oni piszą tam w sieci społecznościowych i tak dalej, po co nie szanujecie nas? Po co wy tutaj macie jakieś imprezki, coś jeście w mieście, kiedy te pieniądze możecie wydać na zwycięstwo naszego kraju? Dlaczego w ogóle coś tutaj świętujecie, kiedy potrzebujemy was wszystkich na wojnie, bronić nasz kraj i tak dalej. A jak ja zawsze mówię, nie obchodzi w ogóle zwykłych Rosjan, co tam na tej wojnie. No, państwo coś robi, no dobra, a my będziemy dalej mieszkać, żyć tutaj w naszych mieszkaniach i nie będziemy wychodzić na ulicę jakby wtedy, kiedy niepotrzebne. <laughs> I po prostu będziemy, nie wiem, na imprezki chodzić, coś jeszcze robić takiego, ale nie będziemy szanować tych ludzi, którzy wrócili z wojny, bo po co? Niektórzy żołnierze, kiedy to po prostu, no wiecie co, w internecie ludzie lubią napisać więcej, bo oni w życiu nie mogą tak w twarz powiedzieć. Takich bardzo dużo u mnie na moim kanale też bardzo dużo takich ludzi. I oczywiście, kiedy żołnierze patrzą na to i to wszystko czytają, oni od razu, co? I oni bardzo agresywni. No oni po prostu, co? Tam ludzie nasi, tam nasi Rosjanie, my po prostu bronimy nasz kraj i tak dalej. No i oni zaczynają w taki sposób. I po tym oni mogą po prostu jakby napić się wódki i wyjść na ulicę, na podwórek i zacząć w ogóle do kogoś coś pytać. Słuchaj, panie, słuchaj, wróciłem tu z wojny, z SWO.
Rozumiesz? I słuchaj, ja tutaj chcę zapytać cię, jesteś jakby, no chcesz do wojny? A on jeszcze do jakiś chłopaka to pyta, chcesz? I on, no oczywiście, on такой, no ja chciałbym, ale on такой, jeśli chcesz, teraz idziemy do tego biura poborowego, tak. Idziemy od razu teraz razem, bo no jeśli chcesz, dlaczego w ogóle teraz jesteś tu w mieście, a nie na wojnie? Idziemy i w taki sposób. No i on oczywiście tak, no przepraszam, ja mam tutaj żadny jeszcze ten. Co? Ty nie chcesz bronić? Jesteś zdrajcą? Jesteś po stronie Ukrainy? I zaczyna jego bić i może zabić w ogóle. I to normalna sprawa, bo teraz ja już nie wiem, bardzo, bardzo dużo trafiło do wojny po raz kolejny tych mężczyzn, bo oni kogoś zabili z tego powodu. I w Rosji teraz mamy taką prawo, taką ustawę, że jeśli na przykład coś zrobiłeś i no jesteś jakby, wiecie, w trakcie, jakby, nie wiem, czekasz na to, co sąd powie ci, no na ile lat więzienia będzie mieć, oczywiście będziesz miał ile, nie wiem, tam 5 lat więzienia lub tam 10 lat więzienia, ale w trakcie tego wszystkiego jeszcze nie powiedzieli, na ile lat idziesz do więzienia. Możesz podpisać umowę, że chcesz na wojnę, iść do wojny. No i wtedy twoje działo, to działo, nie wiem, no ta sprawa o tym, że kogoś zabiłeś, po prostu jest anulowana i ty idziesz do wojny. I tyle. Jeden człowiek poszedł jeden raz, bo kogoś on tam zabił w Rosji. Poszedł, wrócił, jeszcze raz zabił, poszedł, jeszcze po raz kolejny do wojny i już jeszcze raz wrócił. I teraz w tej wiosce, w której on znajduje się, wszyscy boją się go. Nikt nie chce wychodzić do podwórka i tak dalej. I co więcej, tacy ludzie mają nagrody od Putina. Bo jesteś super człowiekiem. 3 razy wrócił już z wojny. Zabiłeś bardzo dużo Ukraińców. Super jesteś. Proszę bardzo. I nagroda. Medale, wszystko to. I oczywiście, kiedy masz nagrody od Putina, a ciebie ktoś tu na podwórku mówi, co ty powinien robić, oczywiście oni tego nie rozumieją i oni od razu zaczynają ich też zabić. A kiedy ludzie piszą różne listy Putinowi, patrzcie, on zabił ludzi i teraz po raz kolejny z naszych sąsiadów zabił.
Państwo nic nie odpowiada na to. No i jak powiedziałem wcześniej, teraz ludzie boją się wszystkich tych i kiedy oni po prostu patrzą na to, że to jest żołnierz, no lepiej w ogóle obok niego w ogóle nie być i z nim nie rozmawiać, bo to po prostu niebezpieczne dla twojego życia. A problem polega na tym, że państwo tych ludzi popierają, jakby oni po prostu do wszystkich mówią, że przepraszam, ale te ludzie wrócili z wojny, jeśli oni coś będzie robić agresywnego, po prostu nie zwracajcie na to uwagi. I tutaj problem taki, a co jeśli ten człowiek chce mnie zabić? To też nie powinien zwracać na to uwagi. Tak naprawdę niektórzy ludzie zadzwonili w potrzebny czas, zadzwonili do policji, powiedzieli, że ten człowiek chce mnie zabić, bo on wrócił z wojny, on jest taki nienormalny i on bardzo agresywny. No i policja przyjechała, zaczyna pytać, jakby co się stało i tak dalej. No oni po prostu patrzą, że no to żołnierz jakiś. I oni zaczynają rozmawiać z tym człowiekiem, jakby który jest przestępca. Oni rozmawiają z nim i w taki sposób, wiecie, a gdzie byłeś? On taki, no pod Bachmutem tym byłem, tam walczyliśmy. Byłem w Wagnerze po raz pierwszy, po drugi raz, kiedy pojechałem, tam był tam, już w kierunku Chersona, ale tak naprawdę nie walczyliśmy tam dużo, no po prostu byłem tam, coś tam i tak dalej. I policjanci taki, naprawdę? A tam co, a tam co? I zaczynają rozmawiać z nim, wiecie, jak po prostu ze swoim przyjacielem. I to bardzo, bardzo dziwne dla tego człowieka, który w ogóle zadzwonił do policji. Bo to taki, co? Wy tutaj gadacie? On teraz chciał mnie zabić, a wy gadacie tu? <laughs> Co to za policja? I oczywiście po tym policja mówi, no dobra, już no, nie trzeba tutaj różne rzeczy te robić, dobra, tutaj mój telefon, więc jakieś sprawy będą, dzwoń do mnie. I tyle. I policja po prostu jakby nic nie robi. I ta kobieta na przykład, jego żona na przykład, po prostu w tym samym mieszkaniu razem z nim dalej mieszka. A on jej mówi, no co, dlaczego zadzwoniłaś? No i zaczyna ją bić i wtedy już może zabić. A dalej on po prostu jeszcze raz do wojny może wyjechać. No i tyle. Więc takie sprawy dzisiaj. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Pa!